Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym budżetowym odcinku. Dzisiaj wspólnie z Wami zaplanuję swój budżet na marzec. I jak luty zakończył się dość ciężko z powodu tych trochę niespodziewanych wydatków, tak marzec niestety w moim przypadku też nie będzie zbyt wesoły, już Wam powiem dlaczego. Pamiętajcie, w kalendarzu zawsze mam zapisane te stałe wydatki, gdzie ja sobie to mniej więcej zawsze co roku zmieniam i szacuję sobie, jaką kwotę stałą co miesiąc muszę mieć na te wydatki związane z różnymi tam rachunkami, samochodem, dojazdem do pracy i tak dalej, inne szmery, bajery. Ja sobie później na brudno, bo to są jeszcze te kartki, które ja zamówiłam na AliExpress i one niezbyt spełniają w moim przypadku swoją funkcję dobrze, to ja sobie teraz tak wykorzystuję tylko dla zasady, żeby je wykorzystać, żeby nie wyrzucać. I ja sobie rozpisuję, już postaram się od kwietnia pisać to razem z Wami, bo ja to już miałam przygotowane też wcześniej zdecydowanie do przodu i sama zapomniałam, żeby to nagrać, więc z góry przepraszam. Ale właśnie ja robię tak, że ja sobie co miesiąc spisuję najpierw te stałe wydatki, czyli mamy w pierwszej kolejności te moje Orange, gdzie ja tak jak też mam tutaj zapisane i od razu na mamę i na tatę również ta kwota jest uwzględniona, jeżeli chodzi o ich abonamenty. Później mam uwzględnioną kwotę na auto, benzynę. I z tą benzyną właśnie jest tak, że teraz za luty udało mi się 200 zł ponad oszczędzić, tylko dlatego, że już dojeżdżam do pracy pociągiem, co mnie bardzo cieszy. Te wydatki różne to z Netflix, Spotify i Player, czyli to jest to kwota 101 zł. Praca to jest właśnie ten pociąg, o którym wspominałam. Auto budżetownik ze względu na to, że jest teraz 5 tygodni, no to to jest kwota 350 zł. Mama to jest tak zwany dom, czyli to jest ta kwota, którą mam uwzględnione tutaj, stałe miesięczne wydatki związane z rachunkami za dom. Zęby to jest ten cel oszczędnościowy właśnie odnośnie tych zębów. Jako że w tym miesiącu mam urlop w marcu i już sobie znalazłam hotel w Warszawie, bo mam ochotę teraz zwiedzić przez 5 dni Warszawę. Trzeba tam wykupić hotel. Ja do Warszawy pojadę z Katowic pociągiem w jedną i w drugą stronę. Plus jeszcze obliczyłam sobie i zrobiłam sobie taki mini plan wycieczki, jakie miejsca chcę zobaczyć i jak wychodzą bilety. I na sam nocleg, dojazd do Warszawy, tam i z powrotem, komunikację miejską w Warszawie i zwiedzanie potrzebuję 1000 zł. I co z tymi zębami, z tym celem? Ja niestety w tym miesiącu muszę zrobić tak, że ja nie włożę od razu 500 zł do tego celu. Ja to zrobię na samym końcu miesiąca, sprawdzając, co jeszcze wyjdzie, jeżeli chodzi o wydatki, bo już mnie znacie na tyle i wiecie, że ja nie lubię wyciągać pieniędzy z mojej tak zwanej poduszki finansowej. Ja chcę cały czas dysponować stricte swoją wypłatą i robię wszystko, co w swojej mocy, żeby najpierw tylko skorzystać z wypłaty, a dopiero potem ruszać dodatkowe pieniądze. I taki mam właśnie plan, że ja nie wrzucę tu od razu tych 500 zł na ten cel, tylko zobaczę pod koniec miesiąca, jak to wyjdzie.
Muminki to wiadomo, stała prenumerata co miesiąc, jeszcze w tym roku to będę opłacać 160 zł, aż się skończy. Kosmetyczka 600 zł, ponieważ te pieniądze, które mam w budżetowniku na kosmetyczkę, pójdą na grudzień, tak żeby w grudniu mieć więcej kasy na święta. Masażysta to też wiecie, ja płacę standardowo 120 zł, ale zaokrąglam do tej kwoty, żeby pozostałe 30 mieć na zapas na koniec roku. Kolagen już kupiłam, więc to będę mogła zaraz wykreślić, tylko wezmę linijkę. Przygotowałam sobie też od razu mój piórnik, więc kolagen mogę wykreślić, bo to już jest kupione. Bo też wspólnie z Wami muszę podliczyć <clears throat> te wydatki. Więc to już byłoby odhaczone. Tu jest ta <coughs> Warszawa, przepraszam, dalej mam problem z kaszlem od czasu do czasu. Tu jest ta Warszawa i teraz co zrobimy? Pouzupełniamy sobie koperty. Najpierw przygotuję tą kwotę, którą daję w gotówce mamie na dom, czyli te 700 zł. Może dwusetek jej nie dam, bo to jest sobie wykorzystam w budżetownikach. Mamy tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sama sobie nie ufam. Ok, to tu będzie ta mama. Spoko. Tutaj mamy jeszcze, co ja mogę jeszcze powsadzać? Autobudżetownik, czyli wezmę sobie ten budżetownik zgodnie z ostatnim odcinkiem, że to jest budżetownik tylko na samochód. Tu mam te banknoty zastępcze tak zwane. Promocje bankowe idą jako fundusz awaryjny, wyzwanie 2000, fundusz awaryjny na auto i teraz zostaje uzupełnić to. Czyli tutaj mamy 5 tygodni. To mamy 20, 40, 60, 80, 100. Tutaj pójdzie stuwa. Na przyszły rok na przeglądy. A tutaj pójdzie 250. Co ty robisz, Kaśka? 450 zł. 500, 550 zł, 600, 650 zł. No i fajnie. Fajnie to rośnie co miesiąc. Czyli tutaj muszę wyciągnąć z tej kubki. O, 250 zł. To damy tą 50, albo w sumie tą zostawię 100, 200. Albo damy całą dwusetkę. Dobra, zrobię tak.
Zrobię tak, że dam 250 i tu powinno być 650, 200, 400, 500, 650. Ok. 650 zł na przyszły rok plus to. Tutaj nadal jest te 900 zł, co czeka na przeglądy, ale to w maju się tym zajmę, bo tak będzie łatwiej. Pierwszy budżetownik uzupełniony. Tu sobie tylko skreślę autobudżetownik. Co ja tutaj jeszcze mogę powsadzać? Zęby zostają, kosmetyczka. Kosmetyczka. Tu będzie <coughs> plus 600 zł. Czyli to będzie 1130 zł. To damy tak. 200, a poczekajcie, wymienię sobie te 200 brzydkie, bo ja też jestem taki pedant, że ja muszę mieć ładne banknoty, a te 200 wydam, wiecie, u kosmetyczki tak czy siak. Więc sobie te ładne dam tu. 200, 400, 500, 650. Tak, dwa razy liczę to samo. Brawo ja. Tutaj mamy 200, 300, 400, 500 i zrobimy tak. 550, 570, 590 i 600. <clears throat> Tu będzie 1130. 200, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 920, 940, 960, 980, 900, 1, 2, 3, 4, 5, 1000. Czekajcie, stówki mi brakuje. Co tu się stało? 200, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 920, 940, 960, 980, 1000, 20, 40, 60, 80, 130. Dobra, pasuje. Już się wystraszyłam, że mi stówki brakuje.
Że coś źle zrobiłam. Ale jest 1130, więc gra i buczy. To zaznaczymy na różowo, bo ja ostatnio w styczniu i w lutym, nie wiem czy pamiętacie, ale nie dopłacałam, bo miałam pieniądze z zeszłego roku, więc już to zaznaczę na różowo, tak jak wcześniej to robiłam. Więc mamy. To tu będzie kosmetyczka. I coś, co jeszcze mogę tutaj porobić? Nie, na razie nie. Muminki schodzą z konta, chociaż masażysta mnie kusi, żeby 30 zł już dać. To tak zrobimy, że ja sobie tutaj zapiszę minus 30 zł, żeby już nie używać korektora. I tu sobie zrobimy marzec. Marzec plus 30 zł. To jest 90 zł. Fajnie, uzbieram sobie i pod koniec roku na przykład też będę miała jakiś masaż za darmo, albo zrobię tak, że wtedy sobie jakiś dodatkowy zabieg jeszcze u tej pani wykupię, bo ona też tam ma tego dużo. Czyli tu 30 zł. Szkoda mi trochę tych dziesiątek, to może dam 50 i 20 oddam. 50, 70, 90, dobra, jest. I jeszcze sobie podliczę wspólnie z Wami, ile jeszcze muszę mieć kasy na te wydatki spisane tu. Aha, bilet na pociąg już kupiłam, więc tutaj mogę z tej Warszawy zrobić tak, bo bilet mi kosztował 93 zł i tu już mam wpisane w Excelu, bo sobie kupiłam z wyprzedzeniem, wiecie, żeby od 15 marca wyjeżdżam, żeby mi nie zabrakło miejsca. Więc jak mamy 93 zł, to mamy 707 zł jeszcze. Moment. Wzięłam sobie kalkulator i już działamy. Ile jeszcze muszę mieć kasy? 160 orange, 400 Autobenzyna, mam nadzieję, że będzie zdecydowanie mniej znowu. 101 te różne, 160 praca, 225 angielski, 500 zł te zęby uwzględnimy jeszcze, 160 muminki, masażysta 120, 707 Warszawa plus 200 Warszawa to jest 2733 zł. Tyle jeszcze pieniędzy muszę mieć. Oczywiście w tej Warszawie jeszcze trzeba będzie coś zjeść, więc ja tak liczę, że 300 zł, 400. Zobaczymy, bo też nie chcę się, wiecie, ograniczyć, tak jak Wam też tłumaczyłam w lutym przy tych wydatkach. Jak ja gdzieś jadę na wycieczkę, to oczywiście w ramach zdrowego rozsądku robię w ten sposób, że nie ograniczam się zbytnio, tylko sobie jem i kupuję to, na co mam ochotę, bo po to jest ten urlop, po to jest wycieczka, żeby też mieć jakiś relaks i odskocznię dla siebie. I tym pozytywnym akcentem na dzisiaj Wam serdecznie dziękuję za to, że byliście ze mną i że to zobaczyliście, czyli planowanie budżetu na marzec. Mam nadzieję, że to za bardzo się nie wymknie spod kontroli, bo wiecie, mnie to wtedy też wybija z rytmu. Zobaczymy, co czas przyniesie i wtedy oczywiście znowu Wam zrobię później podsumowanie marca i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze nam zostaje odcinek w tym miesiącu, w marcu, z tymi moimi fajnymi wyzwaniami oszczędnościowymi i pierwszy raz będę używała tych wyzwań, które mi przygotowała Mimi. Więc też taki odcinek będzie miał miejsce i czekam oczywiście dalej na paczkę z Shein z moimi dodatkowymi kopertami. I to tyle na teraz. Bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia. Do zobaczenia. Pa, pa!